Cześć, witajcie w Skibidiverse dwa zero. Jest to najnowsza wersja gry na Roblox o Skibidi Toilet, gdzie te postacie wyglądają mega, mega tak samo jak w serialu, więc zapraszam, będziemy sobie tu robić questy Skibiversa, już pewnie kojarzycie. Mamy pierwsze zadanie, więc obejrzyjcie odcinek od początku do końca. Cook, mamy ugotować pięć, przy, przyrządzić pięć hamburgerów i bronić hamburgerów, żeby pokonać sto Skibidi Toilet. Ciekawe, czy mi się to uda. No to dobra, zaraz zaczynamy. A gdzie, gdzie te toalety w ogóle, gdzie te możemy robić? Okej, czy ja mam T V... Ej, ja mam T V Woman. O jacie, patrzcie, ja już, tu są te postacie, które już odblokowałem. Ej, fajnie. Patrzcie, czy, czy mogę użyć tutaj kicka? Okej, punch. Ej, co jest? Dobra, ja chyba go rozłożyłem, więc tyle dobrze. Tu jest slap. Okej, czy jak się tu biegało? Ja już nie pamiętam, a na kontrolu. A gdzie się robi te hamburgery w ogóle? <laughs> Halo, halo. Co tu się... Wow, ale tu ma-, mamy tutaj usprawnień. No dobra. Lecimy. Defend the burgers. The Skibidi, Skibis, Skibis are raiding your burger stand. Defend your burgers. O, Thrive Morph. E, tu jakieś morfy możemy kupić. Z tego co widzę. Niech będzie. Ale gdzie to jest stanowisko z burgerami, słuchajcie? Czy jest tu coś takiego w ogóle? Może tu gdzieś jest stanowisko. A tu jest! Będziemy je bronić, tak? Czyli muszę przygotować trzy te burgery. A wejście z tej strony. Dobra, to przygotujmy. I musimy zrobić trzy, je-, jeżeli się nie mylę, więc tak, tak niech będzie. Raz. Dwa zaraz. I trzy. No, mamy trzy. Czy ja to zrobiłem, czy nie? Czy coś się zepsuło? Cook twenty. Nie, czy ja już to zrobiłem, czy nie? A, czyli dwadzieścia. No serio? Tak, taki quest, że tyle trzeba tego zrobić? Ej, to jest bardzo długo się będzie robiło. W ogóle to mi nalicza, czy coś? Bo ja nie widzę, żeby robiło mi te hamburgery. Słuchajcie. Nie wiem, czy to zada- zadanie działa, czy nie? Bo coś, coś tutaj nie, nie teges z tego, co widzę. Tak dziwnie to wygląda, nie? Czemu ja tutaj włączam w ogóle <laughs> tą... Nie wiem, czy to zadanie działa do końca, czy nie działa. Nie wiem, czy ja zrobiłem te hamburgery, czy, czy co. Niech będzie. Dobra, możemy tu skakać. I teraz tak, sprawdźmy sobie inne zadania. Drill Woman, find the first drill, Real Chief, cook five hamburgers. A, patrzcie.
Czyli to musiałem odblokować. No dobra, tylko pytanie, czy teraz mi zaliczy tego questa, czy ja mogę zrobić te hamburgery, bo dziwne to jest. No dobra, spróbujmy. To już chyba trzeci. Tu będzie czwarty i teraz chyba piąty. No i co? Quest mamy. Musimy teraz bronić przed Skibidi, czyli muszę pokonać prawdopodobnie te Skibidi toalety. Tylko może weźmiemy sobie inną postać, jakąś lepszą, nie? Na przykład taką. Tytana. A, nie mogę być tytanem, nie mogę być tytanem niestety. No to, no to w takim razie weźmy kogoś innego. Mogę tu strzelać, nie? Ciekawe, czy mogę ich paraliżować w ogóle. Dobra, dawać, dawać mi ich! Ile już zrobiłem tego? Sześć, no to okej. Czy jak widzicie, ma to sens? Także widać, że da się tutaj strzelać i paraliżować ich i przez to jakby pokonać. Chyba że znajdziemy kogoś... O, jestem plungerem. You have complete the quest, ok? sto Skibidi coinsów i expa dostaliśmy. Okej, dual plunger. To, to mi pomo- pomoże prawdopodobnie pokonać te wszystkie postacie. O, i to mega szybko, zobaczcie. I tu mamy e, dwadzieścia burgerów muszę przygotować, więc <laughs> troszkę spoko tego jest, ale czy jest więcej questów? Tutaj chyba jest tylko Drill Woman, ale być może da się odblokować więcej. Bo takie przygotowywanie hamburgerów to długo trwa. Ale może da się więcej. No dobra, spróbujmy przygotować. O, ktoś tu ma Drill Woman, zobaczcie. A ja ile tych hamburgerów już przygotowałem? Szczerze to nawet nie wiem. Nie. No dobra, jest chyba już jesteśmy bliżej końca, tak mi się przynajmniej wy- wydaje. Ile tam? dwadzieścia dalej. Ja ci gwiżdżę. Wydaje mi się, że coś jest nie tak z tym questem i, i go nie do końca zalicza. E, bo słuchajcie, ja już naprawdę dużo tych hamburgerów zrobiłem, a dalej jest, że na przykład dwadzieścia, więc coś jest nie tak prawdopodobnie. Jeżeli będziecie chcieli zagrać w tę grę, to oczywiście link do tej gry będzie w przypiętym komentarzu, w opisie. Ale coś mi nie zalicza tych hamburgerów, więc być może jest to jakiś błąd, bo zrobiłem ich naprawdę dużo. E, niestety się nie udało tego wykonać, więc e, dziwi mnie to troszkę. Słuchajcie, powalczymy trochę ze Skibidi Toilet, bo tutaj... O kurka, mutant. O jacie. Trzeba uważać, bo mutanty tu jeszcze gonią.
One się tu respią, więc możemy sobie poczekać troszkę. One się tu pojawiają, prawda? Tylko pytanie, bo e, jak widzicie, tu poziom dostajemy dzięki temu. Tylko czy nam coś ten poziom daje? Mam drugi poziom, a chyba, chyba tak naprawdę to nie zwiększa on jakichś innych statystyk. Tak mi się tylko wydaje, że to takie na wyrost jest zrobione. Ale gierka no całkiem zacna. No to jest wersja dwa zero, więc tu nie będzie możliwości odblokowania wszystkich prawdopodobnie tych Skibidi Toilet, ale myślę, że damy radę. I tutaj Drill Woman sobie też odblokujemy. Byłoby naprawdę fajnie. Patrzcie, zaraz drugi poziom. Tu jest już mocniejszy. I zaraz będzie trzeci poziom. Patrzcie, jaki mutant tu szedł. No mam trzeci, tylko czy coś to daje? Chyba tak naprawdę nic. Tak mi się wydaje. Ale gierka całkiem spoko. Dobrze, że będziemy sobie w nią grać, ale myślę, że będę musiał po prostu zrestartować grę. W następnym odcinku kobietę sobie odblokujemy. Ale fajnie wygląda ta postać. Mega elegancko. Toaleta, znikaj mi stąd. No. Dobra, bo, bo, bo warto by było zdjęcie zrobić, prawda? <laughs> Z tym wszystkim. Dobra.